Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Na początek chciałem podziękować organizatorom za możliwość zabrania głosu oraz wszystkim Państwu za przybycie w tak licznym gronie. Na co dzień jestem prezesem i współwłaścicielem spółki TaxCoach. Jestem także zewnętrznym dyrektorem finansowym dla wielu przedsiębiorstw. U nas w firmie zajmuję się optymalizacją procesów, poszukiwaniem rynków zbytu, analizą mikro i makro otoczenia, jak i zarządzaniem zespołem. Przybliżając Państwu plan mojego wystąpienia, opowiem pokrótce, jak wyglądała i jak wygląda dotychczas nasza współpraca z Comarch ERP. Wskażę specyfikę Comarch XT z perspektywy biura rachunkowego oraz z perspektywy klienta biura rachunkowego. Opowiem co nieco o automatyzacji procesu za pośrednictwem platformy Comarch IWD, jak i opiszę, na czym polega działanie w zakresie iXięgowość 24. Krótko o naszej firmie. Na rynku jesteśmy już 5 lat. W tym czasie udało nam się zdobyć niemały portfel klientów, bo jest to aż 8 tysięcy podmiotów, które obsługujemy w trybie ciągłym. W tej chwili do tego czasu zbudowaliśmy zespół świetnych specjalistów. Jest to 64 osoby, które odpowiadają za realizację i obsługę tego portfela klientów. Pomagamy firmom w zakresie księgowości, rachunkowości, podatków, kadr i płac, optymalizacji procesów, jak i szereg innych dodatkowych elementów. Zbudowaliśmy spersonalizowane rozwiązania dla wielu branż, w tym m.in. e-commerce, dodatkowo branża produkcyjna, usługowa, IT. Obsługujemy także ulgę B+R oraz IP Boxa. Innowacja i usprawnienia to są działania, które podejmujemy w trybie ciągłym, ciągłe ulepszenia produktów oraz automatyzacja procesu, jak i sposobu obsługi klienta wpływa na to, że możemy się pochwalić powtarzalnymi, pozytywnymi odczuciami naszych klientów. Działamy także na rynkach zagranicznych. W tej chwili działamy także na rynku czeskim, obsługując VAT Compliance w Czechach, jak i na rynku niemieckim. Całość naszej działalności jest możliwa w taki sposób efektywny, jak działamy, dzięki dobrze zorganizowanej strukturze administracyjnej. Ta struktura administracyjna składa się między innymi z działów takich jak HR, marketing, sprzedaż, IT, dział prawno-windykacyjny, jak i optymalizacji procesów. Zdobywamy od dłuższego czasu liczne wyróżnienia i certyfikaty, w tym najnowszy tytuł Poznańskiego Lidera Przedsiębiorczości. Dążenie do doskonałości oraz optymalizacja pracy wymaga testowania wielu rozwiązań. Na co dzień analizujemy potrzeby oraz możliwości rynku, ciągle podnosząc wartość naszych usług oraz tworząc perfekcyjne rozwiązania zarówno dla nas, jak i dla naszych klientów. Jednym z takich rozwiązań, które zostało z nami na długie lata, jest to właśnie Comarch XT. Z Comarch współpracujemy od początku naszej działalności. W tym czasie okazał się bardzo dobrym partnerem do współpracy. Dopasowuje się do szybko zmieniających przepisów, jak i do potrzeb biur rachunkowych. Programiści Comarch, jak i architekt systemu uwzględnia nasze sugestie dotyczące optymalizacji, jak i automatyzacji czynności księgowych. Świetnym i dobrze dostosowanym rozwiązaniem do Optimy jest właśnie i też uzupełniającym jakby pracę biur rachunkowych jest rozwiązanie Comarch XT. Specyfika, tutaj opowiem krótko, jak wygląda specyfika współpracy z biurem rachunkowym. Nasza praca właśnie, tak jak wspomniałem, opiera się między innymi o system Comarch XT. Ciągła jego rozbudowa oraz aktualizacje zgodne z najnowszymi przepisami sprawiają, że jest to naprawdę bardzo dobre rozwiązanie. Dzięki XT usystematyzowaliśmy naszą codzienną pracę. Dodatkowo XT pozwala nam zaciągać faktury sprzedażowe do aplikacji Comarch ERP Optima oraz możliwość zaciągania faktur jest także kosztowych poprzez funkcję OCR, dzięki czemu ograniczamy sporo pracy w zakresie wprowadzania tych dokumentów, bo praktycznie dostajemy wszystko już od klienta. Tutaj także bardzo cenimy sobie ze strony Comarch wsparcie techniczne, które mamy jakby w trybie ciągłym. Opowiem, jak to wygląda pokrótce z perspektywy klienta. Nasi klienci korzystają w głównej mierze właśnie z prowadzenia magazynów, raportów kasowych, dostępu do analiz BI, wystawiania faktur oraz także edycji wyglądu maili, które wysyłają do swoich klientów z poziomu aplikacji, co wpływa jakby pozytywnemu budowaniu wizerunku ich marki. Także cenią sobie nasi klienci wbudowany wewnętrzny komunikator.
Oraz możliwość dostępu bieżącego do informacji o podatkach, jak i prognoz, a także o opłatach ZUS. Dodatkowo do całego tego kompletu dochodzi platforma iKsięgowość24. My osobiście cenimy sobie z platformy iKsięgowość24 to, że Comarch pozycjonuje biura w sposób sprawiedliwy według ich faktycznego rozmiaru, jak i stopnia informatyzacji. Można dodatkowo jako biuro rachunkowe poprawić swoją rozpoznawalność marki na rynku usług księgowych oraz pozyskiwać nowych klientów i z tego też tutaj trochę leadów do nas wpada. Dodatkowo poza tymi funkcjami stricte marketingowymi, za pośrednictwem platformy iKsięgowość24 możemy dokonać analizy biur rachunkowych, zobaczyć, jak plasuje się nasz biznes na tle konkurencji, jak i skontaktować się z innymi biurami rachunkowymi, jeśli potrzebujemy jakiegoś wsparcia albo chcemy kooperować lub współpracować także tutaj zewnętrznie. W ramach Comarch XT mogę powiedzieć, że jest to rewelacyjne narzędzie, znacznie usprawniające naszą pracę, jak i kooperację z naszymi klientami. Wiemy to, ponieważ nawiązujemy szeroką sieć kontaktów z małymi biurami rachunkowymi, które podczas rozmów zgłaszają nam podstawowe problemy. To właśnie jest brak możliwości efektywnego prowadzenia biznesu z uwagi na szereg czynności, które gdzieś tam występują w zakresie komunikacji z klientem, w zakresie administracji, na co tracą wiele czasu i też nie mają często budżetów na rozwój. Jest to efektywne rozwiązanie, dzięki któremu możemy wspierać naszych klientów. W związku z powyższym oczywiście jako użytkownicy programu Comarch ERP XT szczerze polecamy te rozwiązanie każdemu z Was, jak i wszystkim przedsiębiorcom. Oraz dodatkowo na zakończenie mojej prezentacji chciałbym poinformować krótko, że oprócz tego, że pomagamy naszym klientom, staramy się pomagać także mniejszym biurom rachunkowym. Prowadzimy rozmowy z kilkoma biurami, które są zainteresowane dołączeniem do naszego zespołu. Zatem korzyści z takiego tytułu są obustronne. My zdejmujemy z tych biur rachunkowych całe procesy administracyjne, a za to otrzymujemy w zamian profesjonalną obsługę księgową. Jeśli bylibyście zainteresowani dołączeniem do naszego zespołu i budowaniem silnej polskiej gospodarki wspólnie z nami, zachęcamy do współpracy. I to z mojej strony tyle. Bardzo dziękuję za uwagę.